Witajcie, YANMAR Centrum. Krótka prezentacja, krótki pokaz możliwości. V I O dwadzieścia siedem kontra S V dwadzieścia sześć. Stabilność, faktyczne funkcje robocze. To wszystko idzie nam dość prosto. W przypadku dwudziestki siódemki zwiększyliśmy zasięg o jeden przecinek dwie dziesiąte metra. W przypadku dwudziestki dwójki w tym momencie mamy zasięg większy o około jeden metr. Jak na ten rozmiar maszyn to jest dość dużo. Szczególnie, że nie oszczędzaliśmy na osprzęcie. Osprzęt jest w miarę ciężki. To, co powinno Was interesować, to głównie stabilność boczna, to to, jak te maszyny się zachowują w normalnych aplikacjach, to to, czego będziecie się po nich spodziewać później. Ten osprzęt jest dostępny do wszystkich maszyn, jakie posiadacie, a więc, e, możemy Wam go zaoferować tak do Wackera, choć nie bierzcie do po-, poprawki na tonaż Yanmara, ponieważ tu będzie inaczej. Yanmar inaczej zachowuje się ze stabilnością boczną szczególnie i ciężko będzie Wam znaleźć drugą koparkę zeroobrotową, na przykład dwa przecinek siedem tony, która zrobi to z tą konkretnie przedłużką. Eee, no z udźwigami zawsze był temat, że Yanmar kłamie w dokumentacji, że te maszyny mogą dużo, dużo więcej, aniżeli producent powiedział. Marcin rzeczywiście łowi ryby. Marcinku, cześć, jak to się sprawuje?
Wydaje mi się, że zestaw dedykowany do tej koparki.
Miałeś tą przedłużkę na piętnastce, to była tragedia.
To nie ma o czym, nie ma czego wspominać.
Na dziewiętnastce,
Przyjemnie.
a tutaj
Porównywalnie z dziewiętnastką, ale też fajnie.
stabilniej na pewno, bo jest szersze podwozie.
Jak najbardziej. Taka w sam raz jest.
Także jak słyszeliście, dwadzieścia dwa klasyczna maszyna z przedłużką, choć Marcin powiedział, że jest porównywalnie do dziewiętnastki i to dobrze przemyślcie, bo dziewiętnastka nas mocno zaskakuje. Metr...
Ja bym jednak dziewiętnastkę wziął.
O kurza!
Coraz częściej. Jak zwykle, no w sensie często przemawia ona w różnych sytuacjach.
Widzicie? dwudziestka dwójka, on mówi dziewiętnastka i to jest coś nowego, czego bym się nie spodziewał. Dzięki, Marcinie. Wolałby dziewiętnastkę. Cześć, Michałku.
Tam.
Jak to u ciebie ze stabilnością?
Mimo że jest długie ramię w maszynie, maszyna sobie bardzo ładnie radzi.
Jakbyś miał wybrać dwa sześć czy dwa siedem?
Myślę, że pozostałbym przy swoim dwa sześć.
S V dwa sześć.
S V dwa sześć. Jednak wygodna kabina i szerokie podwozie są dużym atutem.
Jak widzicie, oni znowu mówią prawdę, a nie to, co ja chcę usłyszeć. No ale na tym zostańmy. Za to ich cenię. Ale jak widzicie, dwa siedem, jeśli macie zero obrotówkę, ona też daje radę. I to jest bardzo istotne w tym przypadku. Udźwig, parametry robocze, stabilność to jest to, co te maszyny potrafią najlepiej. I to jest to, dlaczego będziecie z nich zadowoleni. Zapraszam Was do YANMAR Centrum, zapraszam Was po maszyny V I O dwadzieścia siedem, S V dwadzieścia dwa, S V dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, B sto dziesięć. Myślę, że mamy największy wybór maszyn budowlanych w tej chwili, tej klasy w Polsce. Dzięki, do zobaczenia.